Plutselig. Nagle. Sjenert. Nieśmiały. Gjelde. Dotyczyć. Gråte. Płakać. Satse på. Stawiać na, obstawiać. Be. Modlić się, prosić. Modig. Dzielny, mężny. Innrømme. Uznawać, przyznać. Sammenligne. Porównywać. Ane. Przeczuwać, domyślać się. Særlig. Szczególny, szczególnie. En fordel. Korzyść, zaleta. Å kjempe. Walczyć. En makt. Władza, potęga, moc. Røre seg. Poruszać się, ruszać się. Lure på. Zastanawiać się. En evne. Dar, talent, zdolność. Rense. Czyścić. Annerledes. Inny, inaczej. Å bryte. Łamać, złamać, zerwać.